O Jezu. Znowu ten rower, cholera. Do widzenia. Green Velo, dzień trzeci. Wyjeżdżamy z Górowa Iławeckiego nad jakieś tam jeziorko oddalone o niecałe dwadzieścia kilometrów. Zapowiada się mega gorący dzień dzisiaj, więc trzeba będzie się trochę ochłodzić. Po czterystu siedemdziesięciu metrach mamy pierwszy postój, ponieważ Wiola założyła źle torbę. Badumc. Polo Market, mój ulubiony. Tu byliśmy wczoraj, nie?
Ty byłeś, ja nie.
Ty stałaś tu. Nie wpuściliście czemu? O, i pierwsza górka już. A dzisiaj do pokonania jakieś siedemdziesiąt kilometrów. Więc na szczęście trochę mniej niż wczoraj. A w sumie przez dwa dni do tej pory zrobiliśmy sto sześćdziesiąt kilometrów. Więc tak na spokojnie. I tam miejscowość Dwórzno. Bitwa szóstego lutego tysiąc osiemset siedem, Dwórzno. A tu są smerfy. Chcesz chusteczkę nawilżaną?
No tak, nawilżam.
Idzie krowa ulicą, coś pięknego. O mój Boże. Oddawaj go. Nie oceniaj dnia po, po jego początku. Ale dżungla, co?
To jest bagno Shreka.
Bagno Shreka z wymarłymi drzewami. Nieźle to wygląda. Daje w kość ta droga. No tutaj już się ta wiocha jakaś zaczyna. Już jesteś padnięta? No co ty, przecież przejechaliśmy sześć kilometrów dopiero.
Ile?
Janikowo. Ale to nie jest to Janikowo w Kujawsko-Pomorskim. I na górze tradycyjnie bociek. Dzień dobry, tego trzeciego dnia jesteśmy na jakiejś wiosce pod jakimś sklepem. Taki klimatyczny sklep.
I jemy pyszne śniadanko.
Właśnie, jemy śniadanko i przypadkowo włamaliśmy się do, na kasę. I to by było na tyle.
Zobacz, ciekawe co to było w tym budynku.
Krowów jak mrówków.
A to jakaś odmiana specjalna, ruda.
Nieprawdaż? Prawdaż, prawdaż.
Ale zobacz, jak one tu wolnością sobie zagrzebają. Zobacz, jak
O, tu, tu mają fajne te krówki. Granica powiatu. Witamy w powiecie lidzbarskim. I wszystko wydrukowane na, kart, na kartkach A cztery.
To pismo urzędowe prawie, że.
Fajnie mają. Woo! No ładna wioseczka tutaj. Teraz pytanie, z której strony jest plaża. Piękne jeziorko. Uważaj, piasek. Tak wygląda Wielochowo. I zaraz dojedziemy na plażę nad jeziorem Wielochowskim. No dobra, zobaczymy, bo nie widzę. Na mapie nic nie widać. Żadnej drogi.
Musi być tu ciekawe.
No i jest, Lidzbark Warmiński. Lecim na zamek, na tężnię i coś zjeść, bo jednak woda trochę wyciągnęła z człowieka energii. O, mi to wystarczy. Ja pamiętam, jak tu pełno ludzi było, a tutaj teraz pustki.
Z tej strony.
No chcieliśmy te tężnie zobaczyć jeszcze. Ale daje to słońce. Dobra, gdzie ta chata smaków? Tutaj. Można na zewnątrz. Dzień dobry. Szukaj truskawek. Ja chcę truskaweczki.
Kurczę, jeszcze połowy drogi nie ma, a tu już się nie chce jechać. Strasznie gorąco dzisiaj. Samolubie? I kolejny postój w miejscowości Stoczek Klasztorny.
I'm wandering, searching, floating on the surface of all that I am. Can't find a purpose. Feels like I'm holding my breath. I'm on my own, they're just too hard to please. I think I need a release. I keep on drifting out further and further again. Lost out in the deep, too many secrets to keep. I watch it falling apart, and I feel
Kolejny checkpoint zaliczony. Jeszcze dwa checkpointy. A drugi checkpoint to już nocleg. A tymczasem zmierzamy do miejscowości Maszewy.
and I just need to escape. I need to escape. Made my mistake, got caught in the break. Pressure rising,
A w miejscowości Galiny taki oto przepiękny pałacyk się trafił, który pełni funkcję hotelu i restauracji. No ładnie to wygląda. Pięknie tu jest.
I'm stumbling, hurting, reaching for the first thing that brings me to life, trapped by the inertia.
Pięknie tu jest. A tutaj taki ładny konik.
No śliczny słonik. Mm. Co, otworzyć ci? No to za rogi mają.
Gaba
O, zobacz, Bocia, Bocia.
i Kulka i przyjaciele?
Bocia tu! A. I miał żabę w pysku.
Tak? A to nie jest ten?
To nie, to nie jest.
Tej piosen- od tej piosenkarki? Rancho jakieś?
They're just too hard to please. I think I need a release. I keep on drifting out further and further again. Lost out in the deep, too many secrets to keep. Head over heels from the start, can't believe it.
Na liczniku dzisiaj sześćdziesiąt dziewięć kilometrów. Zbliżamy się do miejscowości Bartoszyce, gdzie dzisiaj mamy nocleg. Jeszcze nam zostało parę kilometrów, może pięć, cztery kilometry, coś takiego. No męczy strasznie ta droga, bo tu jak widzicie są takie płyty. O, a tu jest jeszcze bruczek. No, także tak się to ciągnie niestety. No ale już z górki na szczęście. Tu jest skręt w prawo. Wjazd do Bartoszyc, tak wygląda.
And I feel I keep losing my way. And I just need to escape.
Brama Lidzbarska. A tak prezentuje się hotel Stodoła. Pokój dwuosobowy w hotelu Stodoła w Bartoszycach. Tam jest łazienka. Tu jest taki balkonik jeszcze. Fajny. Z widokiem na kościół i jakąś tam ulicę w oddali. Fajnie tu jest.